Poranna modlitwa na dziś, poniedziałek 22 września 2025 roku. Czy jesteś gotowy, aby rozpocząć ten tydzień z Bogiem? Zapraszamy do wspólnej modlitwy, która odmieni ten dzień. Jednolita modlitwa. Panie Jezu Chryste, w tym nowym dniu i na początku nowego tygodnia staję przed Tobą z otwartym sercem, aby oddać Ci chwałę i wyrazić moją wdzięczność. Dziękuję Ci za dar życia, za to, że mogę budzić się w Twojej obecności, która daje mi siłę i nadzieję na każdy dzień. Dziękuję Ci za wszystko, co dziś spotka mnie na mojej drodze, za radości i trudności, za spotkania z ludźmi i za chwile samotności. Wierzę, że w każdym z tych momentów jesteś ze mną i prowadzisz mnie. Panie, oddaję Ci ten nadchodzący tydzień. Wiem, że będzie pełen wyzwań, obowiązków i niepewności. Dlatego proszę Cię, abyś wziął kontrolę nad każdą moją myślą, słowem i czynem. Niech Duch Święty napełni mnie mądrością, abym podejmował właściwe decyzje w pracy i w życiu osobistym. Daj mi siłę do pokonywania przeszkód, cierpliwość w kontaktach z innymi i pokorę, aby uznać, że bez Twojej łaski jestem niczym. Proszę Cię, abyś chronił mnie od wszelkiego zła, od zniechęcenia i od pokus, które mogą stanąć na mojej drodze. Wiem, że w Twoim sercu jest miłosierdzie dla każdego. Dlatego proszę Cię w szczególny sposób za tych, którzy dzisiaj rozpoczynają tydzień z lękiem i niepokojem. Pociesz strapionych, uzdrow chorych, uwolnij więźniów i daj nadzieję tym, którzy ją utracili. Niech każdy, kto dziś czuje się samotny, doświadczy Twojej bliskości. Spraw, abyśmy my, którzy rozpoczynamy ten tydzień, byli świadkami Twojej miłości. Oddaję Ci, Panie, wszystkie moje plany i pragnienia. Zgodnie z Twoją wolą, nie moją, niech się stanie w moim życiu. Amen. Biblijna obietnica i rozważanie. Drodzy, po tym jak powierzyliśmy Bogu ten tydzień, chcę, abyśmy umocnili się słowem, które będzie nas prowadzić przez każdy dzień. Niech naszym drogowskazem w nadchodzącym czasie będą słowa z listu do Filipian, Felpę 4, 13. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, w Chrystusie. To nie jest pusta obietnica, ale prawda, która ma moc zmienić nasze życie. Ile razy stajemy w obliczu wyzwań i czujemy, że jesteśmy zbyt słabi, aby je pokonać? Ile razy zwątpiliśmy w nasze możliwości i w Bożą pomoc? Te słowa przypominają nam, że nie musimy polegać tylko na sobie. Nasza siła nie pochodzi z nas samych, ale z Chrystusa. On jest źródłem naszej mocy. On jest tym, który nas umacnia.
To jest obietnica, która daje nam nadzieję, że możemy pokonać każdą przeszkodę, która stanie na naszej drodze. Co jeśli dzisiejsze zadanie wydaje się zbyt trudne? Co jeśli lęk paraliżuje Twoje serce? Pamiętaj, że możesz wszystko w tym, który Cię umacnia. Proś Go o siłę, a On da Ci jej obficie. Niech te słowa będą Twoją tarczą i Twoim mieczem w nadchodzącym tygodniu. Zakończenie. Dziękuję Ci, Panie, za tę chwilę modlitwy, która odnowiła moje serce i umysł. Z tą obietnicą i Twoim słowem rozpoczynam ten dzień, gotowy do podążania za Twoją wolą. Niech Pan nas błogosławi w tym dniu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pamiętaj, aby subskrybować, wesprzeć nas kciukiem w górę, a także aktywować dzwonek powiadomień, aby co rano móc otrzymywać te modlitwy. Twoje wsparcie pomaga nam dotrzeć do większej liczby osób, które pragną usłyszeć o Słowie Bożym. Dzielmy się tymi błogosławieństwami. Jesteśmy zbawienie w modlitwie.